Cześć, tu Wojtek z polskazwiedza.pl. Dzisiaj będę opowiadał o wyspie Ko Jum. Jest tu tak spokojnie, że nawet fale są cichsze niż gdzie indziej. Błogi spokój i cisza. Dzisiaj jesteśmy na Ko Jum. Pierwszy dzień pełen, wczoraj przyjechaliśmy. Spaliśmy już pierwszą noc w bungalowie. No i powiem Wam, że bardzo przyjemnie tu jest. Szczególnie, że większość hoteli na tej wyspie jest ulokowana przy samej plaży, więc szum fal w nocy jest bardzo relaksujący, odgłosy przyrody <laughs> również. My akurat tutaj w Koh Jum Relax mieliśmy niespodziewanych sąsiadów, czyli małpy, które no, dość głośno się zachowywały, <laughs> szczególnie nad ranem. Plaża jest przepiękna, idealna na spacery. To jest nasza wyspa, żeby się zrelaksować, odpocząć kilka dni, bo bardzo tu mało ludzi. Infrastruktura no myślę, że jest na zadowalającym poziomie, choć w porównaniu z innymi wyspami to praktycznie tu nic nie ma. Najbliższy sklep chyba jest z kilometr dalej. Generalnie chodzi o to, żeby spędzić miło czas na plaży. Ludzi jest bardzo mało. Myślę, że tak jakbym miał policzyć obecnie, ile osób przebywa na plaży, to pewnie z 10. Przypływa się do tej wyspy najczęściej albo biorąc łódkę z Krabi do Koh Lanty i na środku morza bierze się taksówkę, która bierze was do konkretnego hotelu. My akurat byliśmy na Phi Phi, więc musieliśmy wykupić przejazd do portu Koh Jum, jak się wymawia nazwę tej wyspy. I wtedy tam wzięliśmy taksówkę i przyjechaliśmy do hotelu. Dlaczego ta wyspa? Bo wydaje mi się, że jest spokojna. Właśnie czytaliśmy, że to jest bardzo mało turystów, co się potwierdziło, więc to jest taka wyspa, żeby sobie odpocząć, zrelaksować się, poleżeć i przez parę dni nic nie robić. Taka jest idea.
Na tę wyspę, a potem wracamy do Krabi, jeszcze tam spędzimy jeden dzień i już będziemy wracać do Polski. Na razie delektujemy się takim oto widokiem. Są komary, ale my akurat mieliśmy w naszym bungalowie moskitierę, więc w ogóle nam nie przeszkadzały, więc noc była bardzo spokojna. W drugim hotelu są jakby szczelniejsze pokoje. <laughs> Dzisiaj się zobaczymy, jak nasz pokój wygląda, bo tutaj już w Ko Jum Beach Relax kończymy tu pobyt i dzisiaj się przenosimy do oddalonego jakieś 200 metrów dalej hotelu, żeby zobaczyć, jak wygląda tam standard. Na tej wyspie jest mega spokojnie, więc jeżeli na przykład jesteście na Phi Phi, bawiliście się, było głośno, intensywnie, to tutaj nic się nie dzieje. Idealne miejsce, żeby zrelaksować się, jak to mówią, naładować akumulatory na kolejną wyprawę albo kolejne miejsce do zwiedzania. Okolica naszego hotelu. Tak wygląda droga dojazdowa. A to jest już wejście do Koh Jum Resort. Tu mieszkamy przez najbliższe kilka dni. Pięknie utrzymany ogród, czy też otoczenie. Bardzo ładnie to wszystko wygląda. Tam jest jeszcze basen, restauracja, widok na morze. Na horyzoncie widać wyspę Phi Phi. A my mieszkamy w domku 600, o numerze 608. Jedziemy. W tle moje klapki. I to jest nasz domek. Najlepszy widok jest. Idealnie. No lepszego widoku nie mógłbym sobie wyobrazić ze swojego wakacyjnego domku. No coś niesamowitego.
Tu będziemy spali, a jak się obudzimy, to będzie nasz widok. Ta wyspa jest cudownym miejscem, żeby odpocząć. Są restauracje przy samej plaży, więc można zjeść tajską kuchnię, przepyszne rzeczy, patrząc się na taki widok. Coś pięknego. Jeżeli będziecie w Tajlandii, polecam tę wyspę nawet na 1 czy 2 dni, bo ciężko się tu dostać, ale myślę, że nie będziecie zawiedzeni, jeżeli oczywiście szukacie ciszy i spokoju. Dzięki za oglądanie. Wojtek z Polska Zwiedza. Hej! Dzięki za oglądanie. Przy okazji polecam swoją powieść Porachunki. Zachęcam również do obejrzenia pozostałych części mojej relacji z dwutygodniowej podróży po Tajlandii.